Hej, witam Was w kolejnym filmiku o minimalizmie. E, dzisiaj opowiem Wam o dziesięciu rzeczach, których już nie kupuję i wiele osób, taka mała dygresja, króciutka, <laughs> wiele osób boi się określać siebie jako minimalistę, jako minimalistkę, e, szczególnie na zagranicznym YouTubie, gdzie <laughs> hejty sięgają zenitu i mi się po prostu to w głowie nie mieści. No ale ja jestem tego zdania, że nie trzeba mieć sto rzeczy w całym swoim życiu, żeby określić się minimalistą, że to coś innego. To nie są sztywno narzucone zasady i ja, tak jak i po obejrzeniu właśnie filmu Mai z kanału Maja Dybi, zgadzam się z nią w stu procentach i ja mogę określić się jako minimalistka, bo ja tak myślę, ja mam się za minimalistkę i tyle. Więc dziś właśnie opowiem Wam o dziesięciu rzeczach, które przestałam kupować i powiem Wam dlaczego. Więc zostańcie ze mną, jeśli taka tematyka Was ciekawi i nie zapomnijcie na końcu zostawić łapki w górę, zasubskrybować kanał, jeśli Wam się podobało, bo <laughs> będzie więcej w tej tematyce, jak i w wielu innych. Więc pierwszą rzeczą, i może połączymy to z drugą, to są gazety i płyty. Kiedyś czytałam gazety, bo się nudziłam. Jak gdzieś jechałam na przykład, kupowałam sobie jakąś gazetę i było w niej wiele obrazków, mało treści. Jak już była jakaś treść, to była beznadziejna. Może nie trafiłam na taką gazetę, która by mi się spodobała, ale to był taki zjadacz czasu i <laughs> zjadacz pieniędzy również, więc Wam też to polecam, bo teraz w internecie można znaleźć wszystko. Chyba że jest to gazeta, mm, która naprawdę coś wnosi, ale myślę, że nie wiem, nie ma sensu kupowania em, takich kobiecych czasopism, e, byleby zabić sobie czas, bo nam się nudzi, bo w internecie można znaleźć masę takich em, stron, gdzie przeczytacie to samo. E, a jeśli mm, o płyty chodzi, Jeśli zbieracie płyty, jesteście kolekcjonerami, pasjonuje Was muzyka, super, możecie mieć kolekcję płyt, nie mam do tego nic, ale u mnie się to nie sprawdza, ja już nie mam wieży, nie, nie mam po prostu gdzie tego słuchać. Mam na swoim telefonie ulubione piosenki, mam YouTube'a i nie potrzebuję po prostu wydawać y, takiej kupy pieniędzy, bo płyty są naprawdę drogie, na coś, co mogę posłuchać w internecie, czy ściągnąć sobie, jeśli mi się bardzo podoba. Trzecią rzeczą, taką bardzo oczywistą, <laughs> ale niekoniecznie, to plastikowe torby, takie w marketach, gdzie yy, pakujecie swoje zakupy po prostu. I ja już ich nie kupuję. Wkręciłam się bardzo w taki jeden kanał, Girl Gone Green, z tego co pamiętam, tak się nazywa, gdzie bardzo sympatyczna dziewczyna, Manuela, opowiada o całym tym ruchu Zero Waste i ja na pewno nie, nie określam się jako osoba, która to praktykuje, ale myślę, że niektóre zmiany, które są bardzo łatwe do wdrożenia w życie, warto ym, zastosować, bo możemy dużo wnieść w poprawę może kondycji naszej planety, w poprawę tego, żeby jej już nie zaśmiecać tak bez sensu, bo niektóre zmiany są naprawdę ciężkie, ale to, żeby kupić sobie jedną czy dwie torby takie wielokrotnego użytku, czy takie szmaciane, czy są takie twardsze, z takiego twardego materiału, nie zrobi nikomu krzywdy, wydacie, nie wiem, maksymalnie piętnaście złotych za dwie takie torby, czy dwadzieścia, a posłużą Wam naprawdę na kupę czasu i zaoszczędzą trochę powietrza naszej ukochanej planecie. To samo się tyczy warzyw. I jeśli nie muszę, nie są to jakieś malutkie rzeczy, planuję kupić sobie takie jeszcze woreczki szmaciane, czy uszyć nawet sobie sama, e, właśnie na warzywa. Ale teraz, jeśli biorę banany, czy nie wiem, ogórka jednego, to nie pakuję ich w te foliowe woreczki, bo nie ma to sensu, biorę po prostu i tak się je potem myję, obiera skórkę. Czwarta rzecz to dekoracje. Jakbyście zobaczyli mój pokój, nie, nie powiedzielibyście, że e, nie ma w nim dekoracji, nawet za mną możecie zobaczyć na tej tutaj półce. Ale są to pamiątki, e, są to rzeczy, które już dawno temu były kupione przeważnie w Grecji. Tak, tutaj jest przewaga rzeczy z Grecji, są to rzeczy sentymentalne, I kiedy na nie patrzę, jestem szczęśliwa, przywołują mi się dobre wspomnienia i jest to taki obszar mojego życia, którego no, nie pozbędę się na pewno. I według mnie mm, rzeczy, których nie kupiłam, takie jak muszelki, kamyczki, no bez sensu je wyrzucać, jeśli y, poświęciłyście tyle czasu na zbieranie ich w miejscu, które, które kochacie. I ja nie mam innych dekoracji. Nie lubię dekorować pokoju na święta, czy wielkanocne, czy Bożego Narodzenia. Mam małą choineczkę, która jest dosłownie taka i, i tyle, to jest <laughs> moja dekoracja, a na Wielkanoc nie lubię i nie mam. I jeśli takich rzeczy nie kupuję, żadnych, naprawdę z dekoracji już uhuhu, ile czasu nie kupowałam nic, zawsze jeśli coś potrzebuję, to właśnie minimalizm nauczył mnie tego, że jeśli coś potrzebuję, mogę sobie iść na strych, na którym rodzice trzymają jakieś zakurzone rzeczy. Naprawdę <laughs> można znaleźć tam perełki. I jeśli ja czegoś naprawdę potrzebuję, nie idę do sklepu i nie kupuję tego, tylko staram się znaleźć coś, co już mamy w domu, żeby nie zagracać tego jeszcze bardziej, bo tego strychu ciężko jest, ciężko tam przebywać, <laughs> bo jest masę rzeczy, których rodzice nigdy nie wyrzucą i ja o tym wiem. Nie mam nic przeciwko, żeby pokój był udekorowany, ale dla mnie są to rzeczy takie bardzo ważne i nie ma w nim przypadkowych rzeczy, które nic nie wnoszą. Buty na obcasie. Yy, mam chyba trzy pary butów na obcasie, które kupiłam już jakiś czas temu i nie używam ich wcale. Więc nie ma sensu, żebym kupowała kolejną parę, jeśli tamtych nie używam. Naprawdę mm, są dziewczyny, które uwielbiają buty na obcasie, kupują, e, nie wiem, po sto par i mają w swoich kolekcjach właśnie sto czy dwieście par butów na obcasie i w nich nie chodzą. No powiedzcie mi, jaki to ma sens? Jeśli ktoś lubi, naprawdę chodzi, niektóre dziewczyny tak mają, to super, to kupujcie, jeśli potrzebujecie, ale też bez przesady, yy, nie sto par, tylko nie wiem, jedną, dwie, maksymalnie trzy, jeśli tak często w nich chodzicie, ale ja nie lubię ich, są niewygodne i myślę, że całe to cierpienie w chodzeniu w nich nie jest warte tego, że wydamy się smuklejsze, czy pupa nam się <laughs> podniesie, więc Przestałam i raczej już ich nie kupię. To samo tyczy się ubrań i butów, y, których nie potrzebuję. Już nie kupuję, nie idę do sklepu i patrzę, wow, ta bluzka mi się podoba i muszę ją kupić, czy te buty mi się podobają i muszę je kupić, tylko mm, jeśli naprawdę widzę, że coś y, brakuje w mojej garderobie, to idę na zakupy i staram się taką rzecz znaleźć, a jeśli nie, no to trudno, to e, pójdę na następny raz, za tydzień, za dwa i może to znajdę, <laughs> może nie i nie ma tragedii. Kubki! Kubki to było moje, to była moja miłość. To było coś, co kupowałam non-stop z pieskami, z, związane z Grecją, różne kubki ze zwierzętami, ogólnie z tym, co najbardziej lubię, z książkami. I mam ich już tyle, naprawdę, że już nie potrzebuję innych i mam parę takich ukochanych kubków, z których piję cały czas. Ja mam coś takiego, ostatnio Alice na swoim kanale mówiła, że ma tak, że ma ulubione swoje kubki do herbaty czy do kawy i w innych kubkach nie smakuje już tak dobrze i ja mam tak samo, że mam niektóre kubki, z których piję kawę, mam niektóre kubki, z których piję herbatę, a niektóre są <laughs> uniwersalne, ale z innych kubków już nie napiję się. Musi być ten mój ulubiony, który mi się bardzo podoba. Z innego się nie napiję, bo mi nie smakuje. Ostatnią rzeczą są książki, e, to znaczy powieści, bo książki o roz-, samorozwoju i tych sprawach teraz właśnie je kupuję, bo ich nie mam i bardzo jestem wkręcona w ten temat, ale powieści już nie kupuję od dłuższego czasu, bo kiedyś <laughs> miałam hopla na tym punkcie i kupowałam co miesiąc po sześć, siedem, osiem powieści yy, i proste było, że nie byłam w stanie ich przeczytać i teraz mam sporo, naprawdę moje półki uginają się od, od książek, których yy, w, nie w większości, ale może w połowie nie przeczytałam, więc yy, nie kupuję już powieści i nie będę, jeśli mm, będę chciała jakąś książkę przeczytać, nie o samorozwoju, tylko właśnie powieść, to po prostu pójdę do <laughs> mojej osobistej księgarni i coś sobie wybiorę, bo naprawdę mam masę y, różnych książek o różnej tematyce. I ostatnią rzeczą są środki czystości. Po pierwsze, są bardzo szkodliwe, po drugie, drogie, a po trzecie, Woda, ocet i jakiś olejek zmieszane ze sobą mogą zastąpić wszystko. Ewentualnie jeśli nie możecie czegoś doczyścić, no to soda oczyszczona się sprawdza idealnie i nie potrzebujecie wydawać dużej ilości pieniędzy czy truć się w tych domestosach i tym wszystkim, żeby wasze mieszkanie, wasz dom był czysty, lśniący i świeży. To by było na tyle w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że zostaniecie do następnego. Żegnam się z Wami i życzę miłego dnia. Pa!